Renowacja elewacji. Odnowa elewacji z tynku mineralnego. Przedstawiamy skuteczny sposób na odnowienie starej, zniszczonej elewacji z tynku mineralnego. Stosujemy materiały o dużej elastyczności. Pozwalają one uzyskać trwałe, wodoodporne i wodoszczelne wykończenie. W zależności od potrzeb możemy uzyskać efekt strukturalny, jak i wykończenie, które replikuje teksturę wcześniej używanego tynku. System wykończony farbą RD Elastoflex tworzy wodoszczelną, paroprzepuszczalną powłokę, zdolną do pokrywania i mostkowania pęknięć na elewacji. Na filmie omawiamy następujące etapy prac. Czyszczenie elewacji, wypełnianie ubytków, gruntowanie, aplikacja włókniny wzmacniającej na elewację z licznymi ubytkami, aplikacja farby strukturalnej, aplikacja farby nawierzchniowej. Uwagi techniczne. Czyszczenie elewacji. Naszą pracę wykonujemy na domu wykończonym tynkiem mineralnym. Tynk na przedniej ścianie budynku był mocno popękany i zaczynał się łuszczyć. W związku z tym frontowa ściana wymagała znacznie więcej pracy renowacyjnej w porównaniu do pozostałych ścian, na których tynk był w o wiele lepszym stanie. Na bocznych ścianach nie było wymagane wypełnianie dziur i szczelin oraz aplikacja włókniny wzmacniającej. Zaczynamy od przygotowania ściany frontowej do prac naprawczych. Przed malowaniem ściana musi być czysta, sucha, wolna od luźnych elementów i słabo przylegających powłok malarskich. Najskuteczniejszą metodą przygotowania podłoża jest zmycie ścian za pomocą myjki ciśnieniowej. Metoda ta umożliwia dokładne wyczyszczenie elewacji, usunięcie luźnych elementów, słabo przylegających tynków i powłok malarskich. Jak widać, w niektórych miejscach ściany frontowej usunęliśmy słabo przylegające fragmenty tynku. Pozostałe ściany również czyścimy myjką ciśnieniową. W tym wypadku tynki były stabilne. Przed przystąpieniem do aplikacji ściany muszą całkowicie wyschnąć.
Wypełnianie ubytków. Rozpoczynamy od usunięcia defektów na przedniej ścianie. Do wypełnienia pęknięć i ubytków w elewacji użyliśmy elastycznej masy nowej generacji Hybricol MS40. Produkt można aplikować na wilgotne powierzchnie, dzięki czemu wkrótce po zmyciu ścian mogliśmy przystąpić do wypełniania ubytków. Dodatkową zaletą masy Hybricol jest to, że jest szybko sieciująca, dzięki czemu już po kilku godzinach od nałożenia można przystąpić do malowania elewacji. Aplikacji dokonujemy wzdłuż pęknięć oraz w miejscach ubytków, a następnie rozprowadzamy za pomocą szpachli. Przy głębszych ubytkach alternatywnie łatwiejsza w aplikacji może być elastyczna masa naprawcza Elastodek Filler. Ubytki wypełnione. Przechodzimy do gruntowania. Gruntowanie. Jako warstwę gruntującą nakładamy rozcieńczoną 10% wodą farbę elewacyjną RD Elastoflex. Produkt charakteryzuje się doskonałą przyczepnością do różnorodnych podłoży i jako grunt sprawdza się idealnie podczas renowacji stabilnych, średnio chłonnych tynków lub niekredujących powłok malarskich. Należy jednak pamiętać, że w przypadku bardzo chłonnych powierzchni mineralnych, starych kredujących farb lub zwartych powierzchni o bardzo niskiej chłonności, gruntowanie innym produktem może okazać się konieczne. Przed użyciem farbę Elastoflex należy wymieszać. Następnie dodajemy około 10% wody i ponownie mieszamy. Boczne ściany naszego budynku były w dobrej kondycji, nie posiadały widocznych pęknięć czy ubytków. Dlatego w tym wypadku wystarczyło zacząć od gruntowania rozcieńczonym Elastoflexem. Front elewacji naszego budynku był w gorszym stanie. Posiadał sporo niedoskonałości w postaci pęknięć i ubytków, które w pierwszej kolejności wypełniliśmy. Następnie użyliśmy rozcieńczonego Elastoflexu do gruntowania i wklejania włókniny wzmacniającej w ścianę. Aplikacja włókniny wzmacniającej na elewację z licznymi ubytkami. Aby wzmocnić system na ścianie z dużą liczbą defektów, podczas etapu gruntowania dodatkowo wkleiliśmy włókninę wzmacniającą. Takie rozwiązanie ma na celu stworzenie na ścianie jednolitej membrany i z reguły jest stosowane tylko przy mocno zniszczonych ścianach. Za pomocą rozcieńczonej 10% wodą farby Elastoflex wklejamy włókninę wzmacniającą. W miejscach łączeń włókninę nakładamy na siebie z około 5 cm zapasem.
Aplikacji dokonujemy za pomocą pędzla lub wałka. Włóknina musi w pełni przylegać do podłoża, dlatego ważne jest jej dokładne wklejenie, bez nierówności i zagnieceń. Aplikacja gruntu i włókniny skończona. Możemy przejść do nakładania farby strukturalnej. Aplikacja farby strukturalnej. Frontowa ściana po wstępnych pracach posiada widoczne niedoskonałości. Do maskowania miejscowych defektów używamy farby strukturalnej RD Elastoflex Quartz. Farba tworzy unikalną powłokę o specjalnej strukturze, która doskonale maskuje uszkodzenia i miejscowe nierówności podłoża. Charakteryzuje się wysoką odpornością na promieniowanie UV oraz zmienne warunki atmosferyczne. Farbę Elastoflex Quartz aplikujemy po 24 godzinach od aplikacji warstwy gruntującej Elastoflex. Farbę należy dokładnie wymieszać przed użyciem, aby równomiernie rozłożyć zawarty w niej granulat. Produktu nie rozcieńczamy. Elastoflex Quartz nakładamy za pomocą wałka lub napędu powietrznego z pistoletem do tynkowania. Nakładamy farbę Elastoflex Quartz w odcieniu odmiennym od warstwy gruntującej. Dzięki różnicy kolorystycznej łatwo skontrolujemy, czy farba jest rozprowadzana równomiernie na całej powierzchni. Elastoflex Quartz do dotyku wysycha już w 2 godziny od aplikacji. Nałożyliśmy farbę strukturalną. Faktura naszej ściany jest bardziej jednolita. Przechodzimy do aplikacji farby nawierzchniowej. Aplikacja farby nawierzchniowej. Po zastosowaniu warstwy gruntującej na wszystkich ścianach oraz warstwy strukturalnej na ścianie frontowej, przechodzimy do aplikacji ostatniej warstwy farby nawierzchniowej RD Elastoflex na całej powierzchni ścian. Malowanie można dokonać wałkiem lub natryskiem hydrodynamicznym. Użycie napędu hydrodynamicznego pozwala na szybkie wykonanie pracy. Praca skończona. Odnowiliśmy elewację. Uzyskaliśmy długoletnią ochronę muru przed wodą. Na ścianie bocznej osiągnęliśmy wykończenie z teksturą taką samą, jak w przypadku wcześniej użytego tynku. Z kolei na ścianie frontowej, po uzupełnieniu ubytków, zastosowaliśmy farbę strukturalną, aby uzyskać jednolite wykończenie.
Zapoznajmy się jeszcze z uwagami technicznymi. Uwagi techniczne. W celu uzyskania estetycznego wykończenia na elewacji, uniknięcia smug, należy umożliwić farbie powolne wysychanie. Należy unikać aplikacji w warunkach szybkiego schnięcia. Niska temperatura i wysoka wilgotność powietrza wpływają negatywnie na czas schnięcia i ostateczną skuteczność każdej powłoki. Optymalne warunki do aplikacji. Temperatura otoczenia 12 do 25 stopni Celsjusza. Wilgotność 50 do 70%. Bezwietrzna i bezdeszczowa pogoda. Malowanie powierzchni w cieniu. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.